No podejrzewam, że albo ja nie słyszę moich rozmówców, albo oni nie słyszą mnie.
SP5 Ksawery Tadeusz Franek.
Stefan Tadeusz Franek, poproszę jeszcze raz cały znak. Poproszę jeszcze raz cały znak stacji z sufiksem Stefan Tadeusz Franek.
SP5 Ksawery Tadeusz Franek. SP5XTF.
SP5 Ksawery. Jeszcze raz. SP5 Ksawery i co dalej?
SP5 Ksawery Tadeusz Franek. X-Ray Tango Foxtrot. X-Ray Tango Foxtrot.
Dobra, teraz doleciało, jest QSB i na początku było gorzej, teraz jest lepiej. SP5XTF, Tomek, witaj Tomku. Mikrofon do ciebie, zaraz ci podam raport, proszę bardzo.
No super. No dzisiaj propagacja jakaś bardzo tragiczna ogólnie. Piątka, piątka dla Ciebie raport, aczkolwiek QRM-y takie pływające dziwne. Także Andrzeju, dla Ciebie 5, 5. Słyszę Twoją poprawioną modulację pasową mocno, przebijającą się. Nie wiem, czy mi się podoba, lokalnie na pewno, czy na TX też się nadaje, nie wiem, ale po <laughs> twoim ostatnim live'ie może sobie też poprzestawiam trochę. No. <laughs> Mikrofon do Ciebie, Andrzeju.
No dzięki, dzięki. Mnie się bardzo ta modulacja podoba, a czy się sprawdzi w DX-ach, to zobaczymy, bo dzisiaj propagacja w ogóle nie sprzyja DX-om, w ogóle nie sprzyja łącznościom, więc fajnie, że się udało. Raport dla ciebie to tak. Sygnał od bezesowego do tak 2-3 S-ów, a czytelność cały czas na czwórkę, także nie jest źle, jak na takie kiepskie warunki. SP5 Ksawery, Tomasz Franek, SQ7 z Sierra Echo.
Okej. No i transceivery takie same, SP710. Samo. Ja też tam mam trochę modulacyjne poprzerabiane, tylko ja to bardziej piszcząco chciałem. Dobra, Andrzeju, bo tam na pewno jeszcze je wołają, także pozdrawiam serdecznie, 73 7 Sierra Echo, SP5 Ksawery Tadeusz Franek.
Pozdrawiam, pozdrawiam, wszystkiego dobrego, a na częstotliwości pozostaje SQ7 Sierra Echo i zapraszam do łączności.
Stefan Quebec 2 Ludwik Cezary.
SQ2.